Miejsce numer osiem. Howa typ dwadzieścia. To nowoczesny karabinek automatyczny opracowany przez japońską firmę Howa Machinery jako następca karabinu typ osiemdziesiąt dziewięć, będącego od dekad standardowym uzbrojeniem japońskich sił samoobrony. Typ dwadzieścia jest odpowiedzią na rosnące wymagania współczesnego pola walki oraz potrzebę modernizacji sprzętu piechoty w kontekście zmieniających się zagrożeń, takich jak wojna hybrydowa, działania w terenie miejskim oraz operacje ekspedycyjne. Broń ta została zaprezentowana oficjalnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym i charakteryzuje się modułową konstrukcją, nowoczesnymi materiałami oraz wysokim poziomem ergonomii. Karabinek posiada teleskopową kolbę, szyny montażowe w standardzie Picatinny i M-LOK, co umożliwia łatwe wyposażenie w celowniki optyczne, kolimatory, urządzenia noktowizyjne oraz akcesoria taktyczne. Lufa o średniej długości zapewnia dobry kompromis między celnością a manewrowością w terenie zurbanizowanym. Howa typ dwadzieścia działa na zasadzie systemu gazowego z tłokiem o krótkim skoku, co zwiększa niezawodność działania i ogranicza zabrudzenie mechanizmów wewnętrznych. Komora zamkowa i inne kluczowe elementy zostały wykonane z lekkich, ale wytrzymałych stopów metali, co wpływa na niższą masę całkowitą broni w porównaniu z poprzednikiem.